Cześć, z tej strony Kubabrik, a to pierwszy odcinek ze StarCrafta. Ze mną jest Brandon, no i ja. Oczywiście jest to sezon drugi.
Czekaj na mnie.
Prawda?
No, tak.
No i teraz powiemy sobie, o co w tym drugim sezonie będzie chodziło. I jeszcze raz się wytłumaczę, dlaczego drugi sezon. Pierwszy sezon zniknął, ponieważ musiałem, niechcący sobie wyczyściłem wszystkie pliki, niektórzy co wiedzą. No i sobie wyczyściłem te wszystkie pliki i muszę zaczynać jeszcze raz wszystko. Dobrze, najpierw pokażę mój pokój. Tak on wygląda. Mam tu crafting, piecyk, łóżko oraz trzy skrzynie. W pierwszej skrzyni są bronie, w drugiej skrzyni są jakieś materiały, z których można coś zrobić, na przykład jedzonka albo łóżka. Czyli łóżko. Cztery. I prawdopodobnie będzie aż osiem osób w tym StarCrafcie, albo nawet może więcej. A tu są materiały budowlane. I teraz pokażę wam górę mojego domu. Tak wygląda góra. Tu mam skrzynię, która jest dla nikogo. O, kolejny piecyk dla kogoś oraz crafting, jakby ktoś chciał szybko coś skraftować. Drzwi oczywiście automatycznie się otwierają, jak to w Star Wars. Teraz pokażemy dom Kylo Rena.
O, dobra. Ale ja idę pierwszy.
Ała!
Sorry. No to chodź za mną.
On sobie zbudował taki most.
Zrobię, zrobiłem taki most, ale...
A specjalnie dla Kylo Rena zbudował sobie Kylo Ren mostek. Nie, bo wtedy był Brandonem.
No tak.
Więc Brandon zbudował Kylo Renowi mostek.
No, no i co, co to?
Jestem gościem, gości pierwsi.
No dobra. Nic mi nawet nie zabierze. Zagla... Ja mam tej skrzyni, że, e, o, mam napisane rzeczy budowlane, jedzenie.
Zajrzę, bo, bo to jest na moim ekranie.
Nie. No dobra.
No, jedzenie.
No jedzenie. Mam jedzenie.
Choć nie wszystko jedzenie to jest. I tu są bronie. To wszystko, te dwie skrzynie to są bronie?
Nie, jedna ta mała.
O, ale mi bronie.
No mało ich mam.
Dobrze. I tu ma łóżeczkę, to jest dla kole...
Zrobię sobie jeszcze zapasowe.
I właśnie, miałem wam powiedzieć, że są, a, jest aż czterech graczy, którzy są Jedi i czterech graczy, którzy są Sithami.
O, patrzcie, jeszcze mam jedno łóżko.
Ale nie wszyscy... Ale cicho bądź, ja mówię.
Jeszcze mam jedno.
Weź się zamknij. Jest tak trudno to by zrozumieć, że ja teraz mówię. No i prawdopodobnie będzie aż nas osiem, jak już wcześniej wspominałem. I... Aha, dobra. I dobry Jedi jest... Znaczy dobrych ludzików jest cztery i złych ludzików jest cztery. Albo dobrych trzy, a złych pięć. Nie wiem, jeszcze do tego nie ogarniam. Ej, słuchaj, muszę iść spać. U ciebie się zanotuję.
Dobra. Mam trzy łóżka.
Czekajcie, bo mi piesek tutaj wchodzi.
Ała! Pa.
No co się masz? Dobra.
No to idź. Wal mi stąd.
A tutaj po co zrobiłeś most?
No bo tu sadzę drzewo. Zawsze. Jakąś brzuskę.
A co? No co, Kajuś? Kajuś!
Tu bardziej.
No dobra, niech się bawi.
Tu sadzę zawsze.
Jeśli słyszeliście to, co mówiłem, to był piesek.
Kajuś.
A!
Ała!
Krowa! Ohoj, hej krowa.
Mm, Włazi mi to. Nie się przyszli.
Ona chyba była, ona chyba była potworem, bo... No i teraz wam pokażę kolejną rzecz. Kajuś!
Koj! Zrób spację.
Czekajcie. Nie, niech sobie tam łazi. To on jest mały. Dobra, i teraz idziemy przez most.
A! A weź nie da się tego postawić, no naprawdę?
Weź się na chwilę zamknij.
Dziadostwo.
O, co to tam takiego jest?
A!
Weź się zamknij.
No włazi mi tylko tu.
No to daj tutaj Kajusia do mnie.
No do...
Dan, dan, dan.
A!
No chodź, Kajuś. Czekajcie chwilę.
A,
Kylo Ren ma ucho w oku. Albo oko w uchu.
nie, palec w oku.
O, tutaj pisze Rada Jedi.
Miałem.
No i jak widzicie, tu mamy Radę Jedi.
On ma. Nie moja.
No to jest moja. Dlatego...
Jedi, nie Sithów.
No i Sici tutaj nie mogą wchodzić. Więc won stąd Sithowie. No tu jest, tu jest oczywiście w crafting, jak to... No musi być, prawda? Crafting.
To się zamyka po sobie.
Żeby sobie coś... No i tutaj po prostu sobie Jedi tak sobie.
A i powiem, że wczoraj miałem pięć, pięć kaczek, które zabiłem. Urosły mi.
No i tak się siada. Cicho bądź. Tak się tutaj siada i se, i se gadamy.
Co ja tam miałem?
Yy, Jediowie se gadają.
Brzuska będzie.
No to chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj tylko był odcinek organizacyjny, więc subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Mam nadzieję, że się filmik spodobał. Dobijcie piętnastu łapek w górę, to lecimy z kolejnym odcinkiem.
Lecimy z
Pa. Gdzie to jest? Pa.